Cześć, witam Was, moi kochani, w kolejnym filmie i chciałam Wam przedstawić książkę. Książkę, którą mam dzięki wydawnictwu MUZA i Jak studiować magię. Przewodnik po historii, świecie magii i budowaniu własnej praktyki. Słuchajcie, książka według mojej oceny dosyć dobra i pozytywna. Nie znajdziecie tutaj wielkiej ilości rytuałów czy jakichś takich wskazówek, natomiast faktycznie bardzo fajnie pokazuje nurty magiczne, historię tych nurtów, zahacza o jakieś symbole. Myślę, że to będzie fajna książka dla tych, którzy chcą nie tyle bardzo mocno zgłębić jakąkolwiek stronę magiczną, ale dla początkujących, którzy nie tyle chcą się nauczyć, jak studiować magię albo jak czynić magię, tylko sami nie wiedzą, w którą stronę idą ich zainteresowania. I tutaj o tych wielu nurtach można sobie po prostu poczytać i zobaczyć, czy któryś z nich rezonuje i czy któryś będzie właściwym. Czarownica z ponad dziesięcioletnim doświadczeniem w praktykowaniu i nauczaniu magii przedstawia nowicjuszkom podstawowe narzędzia czarostwa. Nie spodziewajcie się, że dowiecie się skąd różdżka, skąd kociołek, skąd coś. No właśnie to jest bardziej historia i nurty. Ukazuje różnorodne tradycje wróżbiarskie, medytacje aż po metody oczyszczania i ochrony. Tych metod jest bardzo niewiele, ale można coś zobaczyć, zahaczyć. Przedstawia 5 najczęściej wybieranych ścieżek współczesnej magii i to jest fakt. Magię chaosu, czarostwo, księgi zaklęć i grimuary, bardzo fajny rozdział, ponieważ my możemy na przykład mieć problem z tym, żeby wiedzieć, co przeczytać. Zresztą tutaj zawsze jest jeszcze, to Wam też pokażę, że dodatkowe lektury, czym można się zająć, więc ta książka może zainspirować. Ona może nie daje wybitnej wiedzy, ale inspiruje do grzebania dalej, o, tak bym powiedziała. Omawia również kilka podstawowych magicznych pomysłów i technik. Tak, jest jakaś wizualizacja, nie, tego typu rzeczy, które można wykorzystać w każdej z opisanych ścieżek. Każdy rozdział zawiera praktyczne sugestie, jak prowadzić swój magiczny dziennik i to mi się podobało, bo są takie pytania, nad którymi wiedźma może się zastanowić, żeby zobaczyć, którą ścieżką chce podążać, to fakt, by móc dojść do wypracowania własnych, spersonalizowanych praktyk magicznych. Dzięki tej książce początkujące czarownice odkryją swoją moc. Nie do końca, ale odkryją, gdzie tą moc mogą znaleźć. <laughs> To bardziej po mojemu.
Książka 220 stron mniej więcej. Tu mamy dodatkowe lektury i to jest fajne. No i przejdźmy do spisu treści, bo to zazwyczaj sobie razem oglądamy. Pierwszy rozdział, po co uczyć się magii? I to jest, wiecie co, bardzo fajnie zadane pytanie, właśnie na takiej zasadzie, dlaczego w ogóle cię do tego ciągnie? My się nad tym często nie zastanawiamy, ona to fajnie opisuje. Podstawy, magia chaosu, księgi zaklęć i grimoiry, magia ceremonialna, czary, czarownictwo, czarostwo, pogaństwo, bóstwa i historia. Co dalej? Wszystko pokrótce i to nie są bardzo dogłębne rzeczy, słuchajcie. Ale parę rzeczy mam podkreślonych. To oznacza, że lubię tę książkę. Tutaj a propos na przykład jakieś tabelki się też znajdują, to są akurat godziny planetarne. <clears throat> Bardzo fajna rzecz zresztą. Natomiast na przykład jakaś struktura może być naprawdę pomocna, bo tutaj ona tak fajnie wyjaśnia, że generalnie my się inspirujemy, zamieniamy pewne składniki, że to nic nie jest takie, wiecie, no, kropka w kropkę, ale na początku właśnie struktura może być pomocna i to jest to, co ja Wam zawsze mówię, że ja zaczynałam od trzymania się z pietyzmem wszelkich przepisów, a potem to już są wariacje na temat. Czekajcie, na przykład te nasze grimoiry, to gdzieś tutaj, o, wybór grimoiru i ona przedstawia historię, ale również mamy te magiczne księgi, postacie, magiczne pieczęcie. No słuchajcie, wiadomo, że można bardziej się zainteresować tematem, litery hebrajskie, czyli raczej jest to książka, powiem Wam, inspirująca. No i tak, na takim bardziej szarym papierze są ćwiczenia po każdym rozdziale i jest właśnie ta dodatkowa lektura, w której można się zanurzyć. Czy polecam tę książkę? Jeżeli ktoś szuka podręcznika magii, to niekoniecznie, ale jeżeli ktoś szuka swojej ścieżki magicznej, to myślę, że ta książka będzie zupełnie odpowiednia. Fajna, magiczna okładka, miękka, lekka, na lekkim papierze, można zabrać ze sobą. Tu nawet jest rozdział o serwitorach, po mojemu też troszeczkę niedokładny. Tutaj jest ćwiczenie, jak to wykonać, ale to jest w bezpieczny sposób. Mamy tą dodatkową lekturę. No i właśnie te nasze rozdziały, które tutaj zahaczają o czarostwo, pogaństwo, magię ludową, magię ceremonialną, dlaczego, czym się różni. Na końcu jest fajne wyjaśnienie, że tak naprawdę chodzi o to, że teraz to się wszystko przenika i tak właśnie jest. Róż krzyżowcy, zakon Złotego Brzasku, masoneria. Gdzieś tu był ten zakon Złotego Brzasku. O, tutaj na przykład. Ona też jest tym zafascynowana, więc też lubi. Postać Crowleya, postać Lewiego.
czyli dwóch magów. Tu gdzieś rzucony jakiś pentagram, skąd się bierze. Bardzo fajnie jest przedstawiony w tej książce rytuał mniejszego pentagramu, który był jak gdyby obowiązkowy również dla zakonu Złotego Brzasku. Więc powiem tak, książka fajna, przyzwoita. Nie wiem, czy będę wybitnie do niej wracać, bo jakby ja wracam do książek takich, które są wręcz takimi księgami cieni, w sensie przepisów, porad takich konkretnych, weźmij czarnokurę. Ale jeżeli macie bardzo dużą ochotę być osobami magicznymi, zmieniać swoją rzeczywistość, ale nie wiecie, jak to zrobić, to ta książka jest dla Was. I tutaj jeszcze chciałam Wam pokazać, jak znajdę, bo tu tak. Mogłam sobie pozaznaczać, prawda? Prawda, że mogłam. Oczywiście, że tak. Ale to sobie dłużej poprzeglądamy, bo też właśnie na końcu każdego rozdziału jest taki moment, kiedy ona, tu akurat nie ma, wypisuje takie pytania, które można sobie zadać. O, podpowiedzi do dziennika, a propos prowadzenia w ogóle magicznego dziennika. Jakie są moje podstawowe przekonania? Skąd mam te przekonania? Czy one mi służą? Jaki jest paradygmat kultury, w której żyję? Które elementy tego systemu przekonań lubię, a których nie? Wymień te chwile w swoim życiu, w którym zmieniła się twoja perspektywa. Czy coś się łączy? Co sprawiło, że zmieniłaś zdanie? Więc fajnie, bo można troszeczkę z tą książką popracować, a troszeczkę można ją po prostu przeczytać, żeby zaznajomić się z nurtami. I jeżeli się zaznajomimy z nurtami, to wtedy wiemy, co nas pociąga i możemy dalej zgłębiać. Także ja mogę polecić tę książkę. Jest takie, bym powiedziała, 7 na 10. Bardzo dobra dla osób początkujących, dla osób wielce magicznych, nawet, bo my też nie musimy wszystkiego wiedzieć. To może być tak, że o, to jeszcze taki nurt gdzieś tam zaistniał, a on to się wtrybimy dalej. Więc właśnie to, żeby spojrzeć, jakie są praktyki i która nas po prostu zainteresuje, wtedy można zgłębiać. No, także tak to wygląda. Dzięki Wam bardzo za wysłuchanie i dajcie znać, czy macie tę książkę, przeczytaliście i jakie macie o niej zdanie. Do zobaczenia. Pa, pa!